Siemano! Z tej strony RushBush i witam was w kolejnej serii. Tak, to jest pierwszy odcinek z... no właśnie, z czego? Pewnie i tak to wiecie, bo przeczytaliście tytuł, ale no... Ale dajcie mi się nacieszyć. To jest pierwszy odcinek z serii Serrrwerowe Granie. Serrrwerowe Granie. W tej serii będę sobie zwiedzać różne serwery. I na pierwszy ogień przyszedł serwer, który nazywa się nie wiem jak, bo nie mam nawet tablicy. Zespawnowałem się w tej tutaj ładnej dziurze. Jest ona bardzo profesjonalną dziurą. A jeszcze deszcz mi na głowę pada, jest tym bardziej fajnie. Jak widzicie, jest bardzo duża kultura na serwerze, bo praktycznie nic nie pisze. Mamy tu pana admina prawdopodobnie, więc... O, widzimy, jesteśmy na spawnie. O, tak. Co dalej nam nic nie mówi. Tu dalej nic nie ma. Tu jest fajnie. Ja sobie to wezmę, bo czemu by nie. Mamy cholernie dużo kotletów, więc weźmiemy je wszystkie. Bo uwielbiam jeść kotlety. Ale z racji na to, że tu mamy fajniejszy staw, bierzemy też ten staw. I zostawiamy kotlety. Ubieramy się pięknie, ładnie. Bierzemy diamentowy miecz do ręki, więc nie wiem, po co dostałem ten kamienny. Jak widzimy, pan admin potrafi się przemieszczać. O nie, jednak nie. Ja też potrafię. Patrzcie. Ha! Przeszedłem pod szkłem. Jesteśmy w gigantycznej dziurze. Dzień dobry, panie admin. Chwila. Cześć. O, jak widzimy, pan admin jest na tyle miły, że po powiedzeniu mu cześć, on nas podpala. Zadamy mu pytanie. Jest to bardzo... Oj, sorry, zapomniałem, że nie ma polskich znaków. O, przestałem się palić, to bardzo. Aha. <laughs> Dziękuję za odpowiedź, tak. Trzeba być miłym. No to napierdzielamy mu, tak?
Pewnie pan admin ma lepszą zbroję niż ja. I miecz na pewno też. W sumie to nie to powinno... Ojoj, umarłem. I spawnujemy się znowu tutaj. W skrzyniach oczywiście nie ma... O, jednak jest zbroja. Pięknie. Beautiful. Ale nie ma pięknych potionków. Niestety, nie ma pięknych potionków, ale to się da przeżyć, tak. To nie jest wcale aż takie wielkie uchybienie. Jak widzicie, na serwerze jest wielka, ogromna kultura, bo wszyscy gracze, którzy są, a jest ich aż dwóch, ładnie ze sobą współpracują. Więc na całym czacie panuje też niebywała kultura, gdyż mamy bardzo dużo tekstu, który na nas naciska. Głównie to są powiadomienia serwera, ale to nie zmienia faktu, że jest bardzo duża kultura. No i tak idziemy, no i pokażemy mu, kto tu rządzi, tak? Oczywiście on ma potki, a ja nie mam potek. Jestem beznadziejnym biciem się, w biciu się. W sensie nie biję się. Próbuję bić go. O, jak mu przywaliłem. O, jak mu przywaliłem. O, jaki piękny serwer. Mamy na serwerze panuje kultura, ale to już, a to nawet nie jest najważniejsze, bo mamy bardzo dużą ilość slotów dostępnych, bo jest ich aż 5. To oznacza, że możemy się bić z wieloma kolegami naraz. Jak widzimy, pan admin próbuje nas zachęcić do używania potków, więc napiszemy mu grzecznie. Niestety nie mam potków. Jest to bardzo smutne, ale mamy przynajmniej zbroję. Tam są tylko zbroja i mięso. Mięso. Lubię mięso, a wy lubicie mięso? Lubię sobie pojeść mięsem. Jesteśmy... O nie, nie zostawimy tego tutaj. Jesteśmy bardzo kulturalni, więc weźmiemy sobie wszystkie 64 kotlety. Cześć. Wal się. Ha, ha! O tak, mamy trzeciego gracza. Jest teraz super zabawa. Czuję pewne ciepełko. Siema lamki. Dzień dobry, sloniku. <laughs> To będzie interesujące.
To chyba nie była propozycja skierowana do mnie, tak też zignoruję ją. I nie wejdę na Team Spicka, bo Team Spick jest nie dla mnie. Ja nie posiadam Team Spicka, dlatego nie mogę mówić na Team Spicku. Czy ja mogę pana zabić? O, możemy się tutaj bić, ale fajnie. Widzicie, jak pięknie można... On oczywiście zażywa swoje genialne potki, czyli... Zostaliśmy zbanowani, gdyż biłem się na spawnie, co nie było wcale zabronione. Tym bardziej nie było to uwzględnione w regulaminie, gdyż nie znalazłem żadnego regulaminu. Dziękuję administracji za wywalenie mnie z serwera. Na pewno już na niego nie wrócę. Do widzenia. A my się widzimy na następnym serwerze. No i jesteśmy na następnym serwie. Tutaj mamy piękne coś, co do końca nie wiem czym jest. Jest to zapewne skrzynka enderowa z jakąś dziwną główką szkieleta, z którego wydobywa się dziwny promień, przez który nic nie widziałem, gdy wszedłem na serwer. Ale mniejsza o to. Jesteśmy na serwerze MrCraft. Jest to przynajmniej na tyle ogarnięte, że możemy przeczytać nazwę na samym początku. To jest plus. Tu mamy regulamin i dziwne przemieniające się cyferko literki i jakieś inne jeszcze znaczki, które potrafią przyprawić niejednego gracza o atak epilepsji. A tu kolejny taki znaczek. Mamy Survival Games, bo SG to skrót od Survival Games. Mamy regulamin, do którego nie za bardzo chce mi się teraz iść. I mamy kupno rank. W sensie, że musimy iść do góry. Może da się tym przelecieć. Albo i nie. Dobrze. To pójdźmy więc na prawo. Mamy mnóstwo osób i jeszcze więcej slotów, dlatego serwer prawdopodobnie będzie w miarę ogarnięty. Aczkolwiek gdy patrzę na czat i widzę te wszystkie super oczodupne kolorki, to żygać mi się chce, ale co tam? Co tam? Widzimy, tu mamy pierwszego kolegę. Dzień dobry kolego, jak się nazywasz? Miś 1, 2, 3. Cześć. Widzę, że jest pan zapatrzony, to nie będę panu przeszkadzać. Możemy iść na prawo, czyli stanąć przy tym i wybrać spośród dwóch, czyli mnóstwa różnych aren, na których mamy od 0 do 0 graczy. Może spróbujemy dołączyć. Jest, udało się.
Wpadłem do dziurki. To niedobre. To niedobrze. Jestem jedynym graczem, który na tej mapie mógłby wpaść do dziurki. Jak widać, mapa jest przeogromna. Nie zwracajcie uwagi na to, jak długo mi się to ładuje. No i chyba musimy wpisać SGVT, nie? Przynajmniej tak jak na większości serwerów. Ja poproszę start gry. Dlaczego nie mogę wystartować? Hello! Ja bym chciał wystartować, tak? Jest mnie aż jednego na 17 slotów. Ludzie, patrzcie, 17 slotów. Na serwerze jest ich tylko chyba 12 albo i troszkę więcej. A tu aż 17 slotów, co oznacza, że nawet gdybyśmy mieli pełny serwer, to i tak nie będzie pełna gra. Ale to nieważne. To jest nieważne. Jak widzimy, nikt nie chce do nas dołączyć, dlatego postanowiłem, że ich zignoruję i sobie pójdę. Więc dajemy SG Leafe. Tak, Leafe. Niestety, nikt do mnie nie dołączył, więc czuję się samotny. To było bardzo niekulturalne z waszej strony, ludzie. Jestem rozczarowany, nawet bardzo. To pójdziemy na regulamin. Nie, nie chce mi się iść na... To jest regulamin. Mamy tak. Nie cheatuj. Nie wiem, czy to jest polskie słowo. No dobra, ale niech będzie. Nie obrażaj administracji. Nie używaj TNT obok spawn. Nie obrażaj administracji. Czy to kiedyś nie było? Nie, nie mogło być. Oraz graczy. Nie proś o itemy rangi OP itp. Nie spamuj oraz nie laguj serwera. W jaki sposób mogę lagować serwer? Czy może mi to ktoś wytłumaczyć? Nie spawnuj mobów na spawn. Czy można spawnować moby na spawn? Nie bij na trybie gry kreatywnym. Baw się dobrze. Dobrze, będę się bawić dobrze. Wychodzisz z strefy bezpiecznej. Uważaj, wychodzisz z strefy bezpiecznej. Uważaj na siebie. Wychodzisz z strefy bezpiecznej. Dziękuję, że powiedzieliście mnie o tym 4 razy. Ale ja jeszcze się tu wrócę i zrobię sobie pauzę, ok? Za chwilę wracam, tak. Dobrze, jestem z powrotem. Tak też możemy biec dalej. To biegniemy. No i biegniemy, i biegniemy. I od razu wita nas piękna, zasrana przepaść, dzięki której nie możemy nigdzie pójść. Co nie jest ani trochę wkurzające, bo to jest w końcu serwer free build, jak pewnie się domyślam. Więc to nie jest dziwne, ani też tym bardziej nie powinniście się wkurzać tym, że nie możecie nic zrobić. Ale jako że my jesteśmy Tarzan, pan Tarzan, to wskoczymy tu. Hurra. Wskoczyłem do wody.
Tu lata nietoperz. Jeszcze w życiu się z nim nie spotkałem, bo ostatnia wersja, na której grałem, to była 1.3.1. W sumie fajnie wyglądasz. Mogę pójść za to? Chodź, jesteś jak motylek. Chodź, kusisz. Kusisz. Chodź mi na włoski. Chodź. Chodź, rozczochraj mi włoski. Chodź, rozczochraj mi. O, dzięki. O. O nie, zabiłem! A nie, jednak nie. Jeszcze żyjesz. Czemu on nie jest kwadratowy? Tak ogólnie, co? Zabiję cię. Co z niego wypada? Co z niego wypada? Muszę zobaczyć, co z niego wypada. Dobra, nie. Ogarnijmy się. Idziemy zwiedzać dalej serwer, tak. Mamy tam piękny domek. Może pójdziemy pana odwiedzić. O, i tam jest drugi domek. Oni się pewnie przyjaźnią. Dzień dobry, panie Creeper. Ja tu nikomu nie robię krzywdy, tak? Czy ja mogę tu niszczyć bloczki? Tak, mogę niszczyć bloczki, dlatego... O nie, niedobry szkielecik, niedobry. Co mi się w sumie nie za bardzo przyda, bo potrzebowałbym, żeby tam wejść więcej bloczków. Ale pan ma dziwną twarz. Proszę się odsunąć. Ja nie chcę się z panem kolegować, tak? Tu mamy piękny domek, w którym na pewno ktoś mieszka. Jest tu mnóstwo potworków, co w gruncie rzeczy nie jest aż takie złe, biorąc pod uwagę fakt, że jesteśmy całkiem nowi na serwerze i ledwo się zrespawnowaliśmy, tak? W sumie możemy wziąć ze skrzynki aż takie piękne nic. Dzień dobry panu. No i poszedł. No i co to ma być? Co to za kultura gry? Mówi się komuś dzień dobry, a tu nic. To powiedzmy dzień dobry na czacie. Zobaczymy, jaki czat jest ogarnięty. Dzień dobry wszystkim graczom. Jak widzimy, serwer jest przeludniony. Mamy pierwszego kolegę, który się odezwał. Ma on dość nietypowy nick, ale co tam. O, i mamy kolejnego kolegę, który się odezwał. Zapytamy ich, jak wam się gra.
Oczywiście nie używam wielkich liter, ani też znaków interpunkcyjnych, bo po co? Kalafiorek, Rafciu. Nie rozumiem. Mimowil, czyli mamy ogarniętych ludzi. Że ty to Lesiu. Mamy piękną historię, którą możemy śledzić na żywo właściwie. Znaczy ja mogę śledzić na żywo, wy nie możecie, bo wy nie jesteście na żywo, ha ha ha. Zwiedźmy spawn. Co tu mamy? Mamy piękne okienka, przez które nie możemy wyjść. Co w gruncie rzeczy nie jest aż takie złe. Sufit jest tak pięknie wysoko, że mamy pełną swobodę ruchu w każdej osi. Oczywiście mamy skrzynki, do których nie możemy się dostać, bo po co? Co mamy jeszcze? Co mamy jeszcze? Zwiedzamy, tak? Mamy kolejne skrzynki, może tu się da dostać. Nie, jednak nie. Widzicie? Proszę. Co mamy na dole? Na dole mamy kolejne rzeczy, do których nie możemy się dostać. No i do łóżek też nie możemy się dostać, choć one są trochę dziwne. Raczej wolałbym w tym nie spać. Lecimy dalej, tak. O, mamy mnóstwo półłóżek. Dom ustawiono, czyli teraz tu mieszkamy. To jest mój dom, a nie mogę otworzyć skrzynki w moim domu. To jest nie fair. To jest po prostu nie fair. Ale dobrze, niech będzie, że mieszkam na samym łóżku. Co jest jawnym okradaniem mnie z własnej godności. I domu. Domu też. Powiedzcie, kiedy będę mógł go zbić. Bo mam taką ogarniającą mnie ochotę zbić tego pana. Papa. Oj, bieda. O, tu jest drabinka, a ja nie wiedziałem. Cześć, panie Creeper. Tam widzieliśmy, mieliśmy kolegę, który postanowił skoczyć i jego dopadł inny kolega, który już nie chciał skakać, on tam czekał. Cześć. Cześć. Cześć, powiedz mi cześć. Cześć. Jak widzimy, pan jest bardzo utalentowanym skoczkiem i potrafi skakać ładnie po płotkach. My tak nie potrafimy. A jednak, patrzcie. Ojej.
Spadaj. <laughs> Jestem taki podły. Cześć. Au, moje oko. Cześć. O, ale trafił pan. Prawie. Dzień dobry. A to pan zombie w diamentowej zbroi. Ale i tak go zrzuciliśmy. Jak widzimy, jesteśmy w walce, więc wylogowanie grozi nam banem na 5 minut. Dlatego jakbyśmy teraz dali exit, to byłoby problem. Cześć. Jako że nikt nie chce iść na areny, tak też myślę, że to będzie koniec, bo nie wiem, co bym mógł jeszcze pokazać. Serwer jest zdumiewająco obszerny, bo możemy się dostać prawie że wszędzie, oprócz wszędzie. Tak też jest bardzo wielka dowolność wyboru. Możemy tutaj zejść na dół i tu zostać zabitym przez jednych z tych panów w zielonych kurtkach, albo zejść tutaj i próbować im uciec. Więc mamy wyboru, a wyboru. Możemy pobiegać po spawnie i popatrzeć się na pół łóżka, a możemy iść na sam szczyt statku i popatrzeć się na innych badających łóżka. I jest fajnie. I możemy iść na arenę i pobić się sami ze sobą, ale nie możemy <laughs> zacząć, dlatego nie polecam. Ani trochę. Może jeszcze zapytamy, kto idzie na arenę, tak. Kto idzie na arenę? Arena. Przepraszam was, przepraszam, to była literówka, zwykła literówka. Kupię dirt. Kupię żarcie, dam 5 diamentów za 5 mięsa. Trild elo. Czyli jak widzimy, mamy mnóstwo ludzi, którzy są bardzo chętni do kupowania różnych rzeczy od nas, dlatego jak pójdziemy sobie, zabijemy krowę, to możemy iść do jakiegoś pana i on nam da za te 5 mięsek, które z niej ubijemy, on nam da 5 diamentów. I to wcale nie jest dziwne, że jeżeli on ma 5 diamentów, to znaczy, że ma diamentową zbroję i to... O, widzimy, on ma 45 diaksów. Więc jak przewiduję, jest tu taka piękna atmosfera, że możemy używać różnego typu cheatów, kodów i tak dalej, co doskonale umila rozgrywkę, zwłaszcza tym, którzy ich używają.
Dodatkowo mamy taką piękną kulturę, że ludzie kuszą do siebie ludzi za 5 mięska i oni im oferują diaksy. I to wcale nie jest dziwne, że oni mają tyle diaksów i że oni na pewno mają diamentowe uzbrojenie i udiamentowany miecz i oni mogą cię zabić i zabrać te 5 mięsek i wszystko, co miałeś przy sobie. Nie, to wcale tak nie jest. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Czy pan mogę przeprowadzić z panem wywiad? Ja bym chciał przeprowadzić z panem wywiad, co pan sądzi o tym serwerze. Dobrze, to ja zapytamy innych, co? Co sądzicie o tym serwerze? No i czekamy na odpowiedzi. Sprawdźmy, co nam odpiszą. A co cię to? Jestem ciekaw waszej opinii. Jak widzimy, mamy tu piękny przykład tolerancji dla innych graczy. Aczkolwiek to jest miłe. To jest bardzo miłe, jeżeli ktoś po prostu potrafi na przykład odpowiedzieć w ten sposób, tak? No i co? No i co? I wszyscy giną, no i co? I nikt mi nie odpowiada. To jest niekulturalne. To jest niekulturalne, ja się czuję obrażony. Ja się czuję obrażony. Tym sposobem oni... Ja się tak nie bawię, nie. To nie jest mój poziom. Nie, ja się na to nie zgadzam. Ja wychodzę. Ja jeszcze tu wejdę na samą górę i ja skoczę z góry, żeby było fajnie. I w sumie to chyba będzie koniec tego odcinka. Mamy dwa serwery. Pierwszy był super ekstra i nas wywalili, a tu jest super ekstra i nas nie wywalili. I możemy się cieszyć piękną rozgrywką z ludźmi, którzy mówią, co, a co cię to? Więc żyć nie umierać. Dlatego bardzo, bardzo serdecznie polecam wam ten serwer. Nazywał się on, nie pamiętam jak, ale macie na spawnie, więc jak wejdziecie na serwer, to możecie sprawdzić, jak on się nazywał, tak? No właśnie, no, dokładnie. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie, że jeżeli wam się podobało, to pokażcie to mi i zróbcie subskrypcję albo taki plus, taką łapkę z kciukiem w górę. Ona ma taki palec do góry. No, tam jak klikniecie, to się dzieją ciekawe rzeczy, ludzie, mówię wam. To rośnie. Wszystko rośnie, tak. Cyferka się podnosi. Oczywiście z opóźnieniem dwudniowym, ale co tam? No jak subskrybujecie, to podnosi się licznik widzów. No i on się chyba troszkę wcześniej podnosi.
I wtedy możecie być na bieżąco i oglądać wszystkie moje odcinki, które wypuszczam. I one się pojawiają od poniedziałku do piątku, ludzie. Od poniedziałku do piątku, czyli tak jak chodzicie do szkoły. Albo do pracy. Jeśli chodzisz do pracy, to masz przesrane, nie? Bo to w pracy jest do bani. A w szkole to już w ogóle, więc to już nie mówię. Dobrze, dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało i cześć! O, jako że zapomniałem skoczyć z góry, to teraz skaczę z góry, o. Ale jako że nie chcę skakać do wody, tak wolę tu. Woohoo! I zginąłem. To cześć.